Odebraliśmy kluczyki od klienta. Poprosił nas o przegląd samochodu, a przede wszystkim wymianę rozrządu. Więc skoro wymieniamy rozrząd, to sprawdzimy, co jeszcze trzeba sprawdzić. Zapraszam, otworzymy maskę, czy na pierwszy rzut oka coś widać niepokojącego. Później pojedziemy na stację diagnostyczną. Zrobimy mu całą ścieżkę, zobaczymy, czy w zawieszeniach. Widzę, że też mają problem z kunami. Kostki W C wiszą. Nie, tu wygląda na pierwszy rzut oka wszystko prawilnie. Nic niepokojącego, można jechać, diagnozować furę. Mamy tu do czynienia z Peugeotikiem, który ma sto pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu i kolega umówił się na wymianę rozrządu, ale nim to zrobimy, zapoznamy się z autem. Na pewno pierwsza rzecz, jaka mnie zdziwiła, to że przekręcony pas, ale to przeregulujemy później. Chyba klamerka się obróciła. Zrobimy parę metrów samochodem, czegoś się zawsze dowiemy, czegoś coś poczujemy, ale przejedziemy się na pewno na ścieżkę diagnostyczną, żeby zobaczyć, co w zawieszeniu, w zawieszeniu stuka puka. Pierwsze wrażenia są pozytywne, samochód jedzie, skręca, nic tu niepokojącego się nie dzieje. Z ostatnich rzeczy, co się dowiedziałem, to miał naprawianą klimatyzację, pasek wielorowkowy, łapę pod silnikiem, chłodnicę, bo miał y, uszkodzoną. I też był wymieniany E G R. Nie, mięciutko, jedzie po francusku. Miękko, przyjemnie. Skrzynia mięciutko chodzi, biegi wchodzą.
Wszystko w granicach normy.
No ale patrzę, coś na skrzyni cieknie.
Tarcz.
Dawno takiego nie widziałem.
No, tarczy z tyłu to już złom.
Ale tutaj powiem Ci, że rant z zewnętrznej strony też jest ogromny.